Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak właśnie zhakować FS14 na tablecie. No to najpierw włączamy FS-a. Abym zapomniał. Zapomniałem, nie. Trzeba mieć Game Killera. A żeby mieć Game Killera, trzeba mieć roota. Bieramy roota i Game Killera. A później włączamy FS14. I jak widać, ile mam kasy. A zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Włączamy nową grę. I tak. Włączamy Game Killera. Wpisujemy kwotę swojej, albo nie, to nie tak było. Wchodzimy w sklep. Patrzymy na jakiegoś traktora. Dajemy kwotę. Ile kosztuje ten traktor. Auto Identity. Wtedy menu, data control, modify all values 1, tak, ok. A później tak, tak i widzicie, właśnie tak to się robi. Teraz mogę sobie kupić traktory za 1 złoty. Przepraszam, za 1 dolar. A później można ten efekt od ten, no, data control, modify all values, dodać dużą kwotę, później tak i wszystko sprzedać. I mamy tyle kasy, ile trzeba, ile nasza dusza zapragnie.
No i to by wszystko było. Lajkujcie, subskrybujcie, wszystko jedno, komentujcie. Niech wam się podoba.